Witam Cię, piękne istnienie Boga. Ta medytacja poprowadzona będzie po to, aby przypomnieć Tobie, kim jesteś i jak w łatwy sposób możesz dostać się do mocy własnej, do mocy przodków, do mocy miłości i do mocy Boga. Znajdź wygodną pozycję dla siebie. Najlepiej niech będzie to pozycja leżąca, taka, w której będziesz mógł, będziesz mogła zrelaksować swoje ciało. Rozluźnij całe swoje ciało. Zamknij oczy. Zamknięcie oczu jest równoznaczne z taką głęboką zgodą wejścia w podróż do świata wewnętrznego. Więc kiedy już zdecydowałeś się, że chcesz doświadczyć tej podróży, to pozwól sobie obserwować od wewnątrz wszystko, co zadziewa się w Twoim ciele i pozwól sobie przeżyć to doświadczenie z pełną uwagą i pełną ciekawością. Kiedy będziesz się napinać, zawsze wracaj do rozluźnienia. Weź parę głębokich oddechów. Daj głęboką intencję, skupiając się na sercu, że całe Twoje ciało rozluźnia się właśnie teraz. Rozluźnienie. Postaraj się jak najgłębiej rozluźnić wszystkie napięcia w ciele, aby móc dobrze połączyć się z wizją, z energią, z przepływem boskiej energii w Tobie. Oddech jeszcze raz. Głęboki oddech i na wydech wypuszczamy cały ciężar z ciała.
Następnie zobacz, jak dookoła Ciebie wytwarza się pole taurusowe. Jak Twoje ciało wytwarza pole energetyczne, aurę. I teraz intencją zapraszamy obecność światła do naszej aury. Światła, które jest miłością, świadomością, czuciem, ciepłem, promienną radością. Zapraszamy te wszystkie uczucia do naszej przestrzeni, do naszego pola. Na mocy Jam jest, który jest. Zapraszam obecność Boga Ojca, Matki, światła świadomości Chrystusowej, czułości, miłości Marii Magdaleny oraz proszę Ducha Świętego o wypełnienie tej intencji w najczystszym polu mego istnienia, w boskim doświadczeniu jedni z źródłem, ze Stwórcą i z Bogiem. Decydujesz się teraz połączyć od najgłębszych poziomów do poziomów ludzkich całe swoje istnienie w częstotliwości miłości. I teraz zapewne czujesz taką energię, która się zmienia wokół ciebie. Zobacz, jak jesteś cały w blasku. Cała aura świeci się światłem.
świętej, świadomej, obecnej, w pełni tu i teraz energii miłości w Tobie, przez Ciebie. Weź oddech i obserwuj swoje ciało, uśmiechając się na twarzy do tego doświadczenia. Teraz pozwól zobaczyć sobie, ukochana istoto, przed swoimi zamkniętymi oczami, oczami duszy. Zobacz piękną polanę. Nad nią boskie, błękitne niebo i słońce, które blaskiem i promieniami tak Ciebie ociepla i wzywa, abyś szedł w stronę tego słońca, abyś biegł przez tą polanę jak takie szczęśliwe dziecko. Dziecko boskiego stworzenia, które cieszy się bezkresną wolnością, radością, które czuje zmysły połączenia się z czystą naturą, które rozumie, że biegnie jako boskie dziecię po boskiej ziemi. I w oddali zobacz piękne, potężne drzewo, które jest jabłonią. Piękne, olbrzymie, soczyste drzewo żyjące w tak pięknej przestrzeni, na środku polany, pod błękitnym niebem, w czystości promieni słonecznych, w obecności całej świętej obecności boskiego istnienia.
Zachwyć się nad tym drzewem. Zachwyć się i zbliżaj się do niego, patrząc na nie jak na święte drzewo życia, które istnieje tam od setek lat. Jest księgą siły, witalności, mądrości. Jest wiecznym życiem i daje owoce miłości. Zobacz na tym drzewie, jak wyłaniają się setki, tysiące świecących jabłek. I zachwyć się nad mądrością tego stworzenia, tego boskiego cudu, tej boskiej tajemnicy, jakie skrywa to drzewo w sobie. Ukłoń się przed tym, mając w pełni świadomość, że jest to święte drzewo poznania, drzewo życia, drzewo obiecanego raju, drzewo mądrości, drzewo miłości. I teraz widząc te wszystkie jabłka, wiedz, że stoisz przed drzewem swojego rodu, a każde z jabłek to twoi przodkowie i światło odblaskujące z tych jabłek, promieniejące, jest ich czystą miłością, czystą świadomością i czystą obecnością w Tobie. Podejdź do tego drzewa, oprzyj się, usiądź i oprzyj się na nie plecami i pozwól sobie poczuć to połączenie z ponad 4000 przodków w Twoim drzewie genealogicznym. Oprzyj się i zobacz, jak łączysz się światłem siebie z światłem Twoich przodków i płynącą rzeką, rzeką światła i promiennego, witalizującego Ciebie życia w Tobie.
Niech Twoje nogi staną się złotymi korzeniami, które się łączą z korzeniami Twojego drzewa w łonie ziemi. I poddychaj. Wdychaj energię miłości, energię współczucia, energię tak olbrzymiej troski i olbrzymiego przytulenia. I wyobraź sobie, że te 4000 przodków stoi świetliście w Twoim polu, trzyma Cię za barki, jedno za drugim. Z prawej strony linia męska, ojciec, dziadek, pradziadek i wszyscy mężczyźni Twojego rodu i wspierają Cię siłą swojej męskości, mądrością, potęgą swojej mocy, swoich doświadczeń. Błogosławią Ciebie, kochają Ciebie, widzą Ciebie i są w Tobie dla Ciebie jako czyste zdrowie, jako miłość, do której możesz się przytulić nawet teraz, jeżeli masz taką ochotę przytulić kogoś z mężczyzn w Twoim rodzie. Pozwól sobie przyjąć to przytulenie do swojego ciała. Poczuj to, że to robisz i przyjmij moc tej miłości i tego błogosławieństwa. Pozwól sobie. Oddech, odetchnij. Nie jesteś sam, nigdy nie byłeś. Piękne istnienie Boga. Zawsze jesteś mocą i siłą tych wszystkich energii. I teraz po Twojej lewej stronie zobacz matkę, która Cię trzyma, babkę. Uświadom sobie nawet potęgę mocy Twoich rodziców, ile przeżyli, jaką siłę w sobie niosą, jaką moc Tobie przekazali. I teraz pomnóż to razy 4000 co najmniej. 4000 przodków za Tobą stoi. Teraz kobiety wspierają Cię przekazując Tobie ciepło, przytulając Ciebie w pełni, widzą Ciebie, karmią Cię energią światła Matki, energią życia, energią obfitości. Pozwól sobie to poczuć z oddechem, jak czuje się energia obfitości, jak czujesz się Ty, będąc wypełniony energią życia, jak czujesz się Ty, będąc przytulony tyloma istnieniami, którzy są tak dumni, że jesteś, że tu i teraz Ty jesteś następstwem waszego rodu, Twojego rodu, że Ty jesteś przejawieniem całego rodu w własnej formie, własnym jestem. Zrozum potęgę własnego istnienia. Zrozum, jak ważny jesteś, jak mocny i kruchy jesteś. Zrozum, że Bóg, przodkowie, że miłość, że światło to jedność, że świadomość Chrystusowa to Twoje zmartwychwstanie, że świadomość Marii Magdaleny to Twoje życie wieczne na ziemi z poziomu Boga. Jeżeli masz ochotę, obróć się do swoich przodków i pozwól przytulić się. Niech zbierze się krąg wokół Ciebie, który Cię przytula, błogosławi i wzmacnia 4000 istnień, Nieprzerwaną nicią, złotą nicią, światła nicią, świadomości nicią, miłości, połączonych w świętej, boskiej pełni w Tobie. Poczuj wdzięczność za przynależność. Poczuj wdzięczność za błogosławieństwo. Poczuj wdzięczność za uwolnienie pamięci o wszelkich traumach Twoich przodków. Nigdy nie miały być one Twoją drogą. Wszyscy Ciebie tak kochają. Nikt nie chce, byś grzebał w czyichś bólach. Każdy chce Twojej ewolucji, żebyś poszedł ponad to, co jest w zapisie, żebyś sięgnął dalej niż to, co było im pisane. To jest przedłużenie drzewa genealogicznego. Przedłużamy miłość. Miłość zrodziła się jedynie tylko po to, by szerzyć miłość. Ty jesteś tą miłością, która przyszła szerzyć miłość w sobie, dla siebie, dla świata, dla potomków. Tym samym jesteś największym darem dla rodu, bo wyswobadzasz go z wszystkiego i oni, zobacz, jak oni się Tobie kłaniają. I tuż przed samym odejściem proszą, żebyś pytał swojego wnętrza zawsze, żebyś prosił jako boskie istnienie o pomoc, gdyż oni zawsze są gotowi Ciebie wesprzeć. Na mocy Boga zawsze jesteście w połączeniu. Gdy tylko poprzez Boga łączysz się swoim wewnętrznym światem poprzez miłość, zawsze masz dostęp do pełnej mocy, czystej świadomości i miłości w Tobie. Tylko miłość może uzdrowić świat.
Kocham Cię. Powiedz do swojego serca: kocham Cię. I powiedz swoje imię. Kocham Cię. I Twoje imię. Kocham Cię. I Twoje imię. Następnie powolutku powróć z tej polany do miejsca, w którym zaczynałeś podróż. Idź tak dumnie, jak boskie stworzenie, jak Bóg, bogini, jak święta pełnia, jak kielich wypełniony boskim życiem, boskim światłem. Wróć do swojego ciała. W pełni świadomie wróć do swojej rzeczywistości. Poczuj powoli przestrzeń, w której leżysz. I nim skończymy, jeszcze przez chwilkę zastanów się nad boskim ciałem, jakie posiadasz, nad inteligentnym, które mieści w sobie ponad 70 bilionów komórek. Każda nieprzerwanie komunikuje się ze sobą i pracuje dla Twojego dobra. A najbardziej harmonijnie wszystko w Tobie może pracować, kiedy jako pan, jako pani przebywasz w własnym domu, czyli w własnym ciele, jako ucieleśniona świadomość boskiej miłości, w której teraz się rozpoznałeś, rozpoznałaś. Bądź obecny codziennie w swej świątyni. Bądź ucieleśnieniem miłości własnej. Tylko poprzez miłość do siebie możesz doświadczyć miłości Boga do ciebie. Kochana duszo, bądź zawsze obecna, bo zdecydowałaś się być tu, gdzie jesteś teraz. Jesteś w doskonałym momencie, w doskonałym czasie, w doskonałym doświadczeniu.
Kiedykolwiek potrzebna będzie pomoc, wchodź do serca, pukaj, a otworzą. Proś, a podadzą. Przywołuj, a przyjdą. Zapraszaj, a wypełnią. Przodkowie, bogowie, Chrystus, Maria, wszystko jest Tobą. Teraz chwilkę pobądź w ciszy. Weź parę głębokich wdechów i poczuj tą magię. Uświadom sobie do każdej komórki ciała potęgę swojego świadomego istnienia w wiecznym tu i teraz, w ciele, obecny, żywy, suwerenny, boski, jam jest, Stwórca.